Kochasz go, ale czujesz, że tracisz cierpliwość? To czytanie to znak dla Ciebie, bo karty zapraszają Was do podjęcia konstruktywnej rozmowy. Teraz energie będą po Waszej stronie. Widzę, że on będzie otwarty na to, żeby wysłuchać Twoich potrzeb i Twoich pragnień. Ta rozmowa może bardzo dużo zmienić, ale musisz podejść do niej z poziomu królowej, a nie z poziomu ofiary. Nie rozbudzaj w nim poczucia winy, nie staraj się przedstawić tego, jak źle jest tobie, kiedy on nie robi tego, czego ty oczekujesz. Wręcz przeciwnie, pokaż to, jaką kobietą możesz być, z jaką wspaniałą energią w momencie, kiedy on odpowie na twoje wezwanie. Gwarantuję ci, że jeżeli pokażesz tą swoją iskrę, on tym bardziej będzie chciał ją rozpalać i będzie miał jeszcze więcej apetytu na ciebie. Daj znać, czy zastosujesz się do tych wskazówek.